No hej wszystkim, tutaj Nesqky, zapraszam na moje pierwsze wrażenia z bety Diablo 4. 3 minuty, 3 minuty zalogowania w kolejce. Tak więc same kolejki. Ej, w ogóle wyobraź sobie, Kenshin, że była też kolejka, tam kilkusekundowa kolejka do zalogowania do samego launchera Battle.netu. <laughs> To w ogóle mnie rozwaliło. Utracono połączenie z grą. Klient został rozłączony z serwerem. Akceptuj. <laughs> Blizzard, czy to ty? O kurde. <laughs> Yeah. Nie mogę. Patrzcie to. 85 minut. I nie wiem, co mam teraz robić, nie? Kolejki jak na premierze Diablo 2. Mam ochotę bardziej w Diablo 2 zagrać niż to Diablo 4 BT. Odechciało mi się troszeczkę grać. Ale pogram jeszcze. <laughs> Nie wiem czemu, ale coś mi się w tej grze nie podoba. Niestety mocno czuć Diablo 3, co mi się po prostu, no, nie podoba za bardzo. Myślałem, że to będzie miks Diablo 2 i Diablo 3, a tu bardziej wygląda na miks, tak jak właśnie pisze Kenshin. Trochę Diablo 3 i trochę Diablo Immortal, taki miks. Patrzcie to, pomaga mi jakiś chłop, Big Guy, 10 level. No ma jakiś chłop wbił i mi pomaga. O nie, ja sobie robię jakieś wydarzenia i chłop się wpierdziela w to, co robię? Nie podoba mi się to. Ej no, ja chcę grać solo, to gram solo, a nie że jakiś chłop 10 level przychodzi i mi zabija moby na strzała. Na razie nie czuję żadnej ekscytacji grając w tę betę. Nie czuję nic takiego. Żadnego jakby wciągnięcia nawet w gierkę nie czuję. Co też jest trochę dziwne. Ja gram na dużym wyostrzeniu gry. Co nie? Patrz. Jak wyłączę wyostrzenie gry, to wtedy gra jest taka rozmazana. Tak jest domyślnie, jest 9 albo 8. I tak wygląda gierka domyślnie. Może ci się bardziej graficznie spodoba w ten sposób. <laughs> Odłączono od sieci. O Boże. Powiedz mi jeszcze, że będę w kolejce stał teraz. Będę w kolejce stał, tak? Teraz. <laughs> I muszę wyjść z gry. I muszę, wiecie co jest najlepsze? Że ja muszę teraz wyjść z gry i jak wejdę do gry, to będę w dwugodzinnej kolejce stał najprawdopodobniej. Nic, nawet stwórz postać, jak klikam, nie działa, po prostu nic nie działa. Sprawdź, będę mógł... <laughs> Ej, ja podsumuję to tak. To Diablo 4 jest wyśmienitą giereczką. Tak wyśmienitą, że najprawdopodobniej leci uninstall tej bety i mocno pomyślę nad możliwością zwrócenia pieniędzy za tę giereczkę. Dobra, tak więc żegnam się z wami, przykro mi, tyle było ze streamka. Ja nie będę kolejną godzinę czekał i tyle. Nie mam nic więcej do dodania. Na razie mi się ta gierka totalnie nie podoba. Nie dość, że mnie nie wciągnęła, to jeszcze jakieś gówniane błędy się pojawiają ciągle. Mam to w życiu, że tak powiem. To jest bardziej Diablo 3.5 na to patrząc. No niestety.